Po co jest zmieniać akordy najbliższą drogą? Na przykład, żeby zagrać coś takiego. Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Jeżeli też tak chcesz zmieniać akordy najbliższą drogą, bo właśnie po to się zmienia najbliższą drogą, żeby sobie tak grać na przykład i śpiewać pieśni religijne, to w czwartek o godzinie dwudziestej, jedenastego kwietnia zapraszam Cię na bezpłatne szkolenie, jak zmieniać akordy najbliższą drogą. Szkolenie na żywo jest bezpłatne, tylko musisz mieć do niego link, nie musisz mieć kamerki, nie musisz mieć e, mikrofonu, odbywa się na YouTube, ale musisz mieć do niego link. Jeżeli nie mam Twojego maila, zostaw go na akademia muzykanta kropka p l łamane na seria, czyli wejdź na tą stronę, tam jest taki przycisk, rezerwuję miejsce, podaj tam swoje imię, swojego maila, system podeśle Ci od razu potwierdzenie i w dniu szkolenia również link do szkolenia na żywo. Także zapraszam serdecznie, jeżeli tak chcesz grać akordami na przykład.